Wszystkim witajcie w nowym filmie na moim kanale. Dziś przychodzę z takim półrocznym podsumowaniem książek, które jak do tej pory mi się podobały i które jak do tej pory mnie najbardziej rozczarowały. Ogółem przeczytałam jak na razie w tym roku czterdzieści dziewięć książek, więc nie jest to e, jakiś wyczyn. Natomiast no, jestem w takim zastoju czytelniczym, więc też ciężej mi się cokolwiek czyta. No i patrząc na moje podsumowanie, bo ja wszystkie książki, które czytam, podsumowuję sobie, w sensie nie podsumowuję, tylko spisuję. Patrząc na te książki, to widzę, że rozpoczęłam rok bardzo dobrą książką. Jest to książka od Katarzyny Ryrych i jest to książka Hate Story. Książka bardzo ważna, uważam, i książka, która w mojej pamięci została na długo. Natomiast myślałam, że czytałam ją jeszcze w zeszłym <laughs> roku. Natomiast jest to książka o hejcie i o tym, jak dzieci w obecnych czasach się z nim stykają i jak takie młode osoby też jakby odczuwają ten hejt i co się może wydarzyć, jeżeli jakby w porę nie zareagujemy na hejt odpowiednio. Kolejna książka, no to to jest cykl, opowiadanie Daphne du Maurier Alibi, ale jest to opowiadanie jakby, które w Polsce wyszło w... Próbuję okładkę <laughs> przybliżyć. W cyklu Makabreski, znaczy w książce Makabreski. No i mamy tam historię mężczyzny, który jakby jest zmęczony, znudzony swoim uporządkowanym życiem. No i w pewien wieczór postanawia jakby mordować ludzi, którzy znajdują się u siebie w domach. No i on tam ma jakby swoje jakby plany i tych planów się trzyma i stara się też to jakoś tak poukładać. No i nie widzi w tym, co robi, niczego złego, dopóki nie przychodzi ten czas, kiedy wszyscy dowiadują się, co tak naprawdę on robi w wolnym czasie. I jest tam pokazane też to, jak na przykład traci wszystko, co miał dobrego w swoim życiu. Książka, która mnie bardzo rozczarowała pod względem swojej treści i tego, jak została napisana, a jest to książka Nelly Nielsen o Jerzyku, który kochał za bardzo. Jest to teoretycznie książka literatury dziecięcej, natomiast ja bym takiej nie nazwała i w ogóle nie uważam, że to jest dobra książka dla dzieci. Jest bardzo infantylnie napisana, a jednocześnie pokazuje tak bardzo obrazowo wszystkie relacje z tego, jak na przykład Jerzyk w tragicznych okolicznościach traci swoją kochaną mamę. Więc bardzo ciężkie tematy, bardzo źle przekazane dzieciom, więc na pewno tej książki bym nie poleciła. E... Okładka sugeruje zupełnie coś innego, natomiast wnętrze tej książki bardzo, ale to bardzo rozczarowuje. Mm, mm, mm. Patrzę, co tutaj jeszcze mam z takich książek, które naprawdę mi się podobały. Kolejna to nie jest rozczarowanie, to jest pozytywna od, pozytywny odbiór. Jest to książka Stawiam na nas od Lynn Pentier. Bardzo podobała mi się ta książka. To jest książka, w której bohaterowie spotykają się kilka razy i na początku bardzo się nie lubią, natomiast gdzieś tam z, z biegiem czasu ta nienawiść prze, przeradza się w coś innego, przeradza się w coś e, bardziej przyjaznego i bardziej miłosnego, e, więc naprawdę bardzo polecam i wiele wartościowych rzeczy można z tej książki wyciągnąć, e, więc zdecydowanie na plus. Hmm. Tutaj dalej patrzę i nie wiem, <laughs> którą książkę wybrać. Biała Róża od Franceski Vulneratus.
Nie, nie śledź, tylko tutaj. Kurczę. Jest to książka, mm, która jest jakby nasiąknięta bólem i toksyką i to była książka, którą przeczytałam w odpowiednim momencie chyba w swoim życiu i ona bardzo mocno do mnie przemówiła w tamtym momencie. Jest naprawdę książka o wielkiej, toksycznej miłości i z tego co pamiętam, yy, będzie kolejny tom, ale yy, tak, będzie dalsza część historii, yy, czyli no, toksyczna miłość, toksyczna relacja, która niszczy jedną osobę, by ta druga się podbudowała. Bardzo ciekawie przedstawiona. Co mnie z kolei rozczarowało, i to już nie pierwszy raz, no to te takie hokejowe, hokejowe książki. Tutaj mam Za bandą. Myślałam, że będzie to trochę inna historia, natomiast ona się toczyła w takim tempie, w takim stylu, że nie do końca mi się spodobała i bardzo mnie rozczarowała. Też nie była całkowicie zła, natomiast to było coś zupełnie innego niż się spodziewałam, więc stąd też ta, to rozczarowanie się pojawiło. Zaskoczeniem dla mnie zdecydowanie była książka Stephena Kinga, Baśniowa opowieść, bo ja na ogół Stephena Kinga omijam szerokim łukiem, natomiast tutaj po Mrocznej Wieży jest to kolejna jakby fantastyczna historia, której podjął się Stephen King i która bardzo mu wyszła. I przez tą książkę mam większą ochotę na Stephena Kinga, więc będę się na pewno zabierać za jego książki. Nie dałam tej książce maksymalnych pięciu gwiazdek w swojej opinii, bo ja zawsze daję od jednej do pięciu w swojej opinii. Natomiast dałam jej cztery, bo czegoś mi w niej zabrakło. Momentami też mi się dłużyła ta historia, natomiast niezwykle dobrze mi się ją czytało i, i bardzo jestem, to było mega zaskoczenie i zdecydowanie to nie koniec Stephena Kinga w moim życiu. Nawet niedawno <laughs> zakupiłam sobie kolejną książkę, tylko tam już bardziej taką horrorową. Z zaskoczeń, no to jeszcze książka Twoja aż po grób.
Było o tej książce swego czasu głośno. To jest książka o dziewczynie, która pracuje w branży filmowej i o chłopaku, który prowadzi zakład pogrzebowy. Naprawdę świetnie się bawiłam na tej książce, pomimo wielu smutków, które tam mamy i które przetrawiamy razem z bohaterami. Więc jeżeli nie wiecie, po co sięgnąć, macie trochę zastoju czytelniczego, to zdecydowanie Twoja aż po grób wyciągnie was z zastoju. Posiłkuję się moją <laughs> listą i staram się rozczytać, co jest bardzo, bardzo, bardzo ciężkie. Natomiast z tych takich hokejowych klimatów, no to zdecydowanie zachwyciły mnie tutaj Puck Me Up oraz drugi tom Puck Luck. Książki hokejowe, natomiast faktycznie czegokolwiek możemy się dowiedzieć z tych książek o hokeju, pomimo tego, że jest romans, to on nie jest tym pierwszoplanowym. Tutaj bardziej ta relacja hokejowa <laughs> moim zdaniem jest wyciągnięta na pierwszy plan, więc to jest lepsze. No i, i, i zakochałam się jakby w piórze pani Ludki Skrzydlewskiej, co potem w kolejnej jej serii, o której chyba też opowiem jako rozczarowanie z kolei, mm, bardzo mnie zawiodło. O, e, książka na, na pewno, o której muszę powiedzieć, e, to jest Wojciech Kowalski i książka Droga na cmentarz. Bardzo ważna książka. E, dobra. Bardzo ważna książka, e, bardzo wstrząsająca książka. To jest opowieść o tym, jak człowiek pozbawiony jakiegokolwiek wychowania ze strony rodziców działa potem w późniejszym życiu i jak przekłada się to wychowanie jakby pieniędzmi i tym, że możesz mieć wszystko, przekłada się na późniejsze życie osoby. Mamy tutaj Natana, z którym jesteśmy tak naprawdę całe jego życie. Bardzo mnie ta książka poruszyła, bardzo mnie zaskoczyła, ale nie mogłam się niczego innego spodziewać po tym autorze, bo pisze naprawdę wspaniale i ja już się z nim zapoznałam w moim patronacie, w książce Dzienniku Kobiety, w który pomaga kobietom ogarnąć trochę ten bałagan, który mają w głowie i często się zdarza, że mają.
Co jeszcze mogę powiedzieć? O czym? Na pewno książka, pierwszy tom z cyklu Milesa Camerona, Czerwony Rycerz. Bardzo mi się ta książka podobała. To była taka fantastyka, w którą weszłam od razu. To jest świat rycerzy, potworów, wojen. Bardzo mroczna, a jednocześnie pokazująca trochę tą światłość, więc mega mi się ją czytało i na pewno niedługo sięgnę po te kolejne tomy, chociaż jakby objętość tych książek mnie trochę przeraża, bo to są tomiszcza takie wielkie, grube, pełne <laughs> akcji bohaterów. Ale cieszę się, że w końcu mam chociaż ten pierwszy tom za sobą. Kolejne zachwyce, kolejny zachwyt to jest książka Czarownica, tom pierwszy i tom drugi jako całość. Andrzej Paczkowski. Wspaniała książka, wspaniała historia i naprawdę świetnie się wybawiłam. Adelgunda, która odkrywa moce magiczne i musi od razu zmierzyć się z przeciwnościami losu i z inną czarownicą, która planuje zdobyć to, co wpadło w ręce Adelgundy. No, wyśmienita zabawa i dla osoby, która kocha te fantastyczne, mm, te fantastyczne światy, jest bardzo dobra. Szukam, szukam. Książka dosyć nowa, ale mniej znana, czyli Do usłyszenia od Julii, Julia Whelan. Książka mi się podobała. Mamy tutaj Stephanie Chester, która miała zostać wielką aktorką i to było jej marzenie, natomiast nieszczęśliwy wypadek przerwał tą karierę, która się dopiero rozkręcała. No i dziewczyna zaczyna być lektorką książek i pomimo trochę swojej niepełnosprawności, która się wydarzyła podczas tego wypadku, no to przechodzi pewną transformację na złe, na gorszą swoją wersję, no i potem mamy tą drogę, która jakby ją wyciąga z tej, nie mogę powiedzieć depresji, bo to nie do końca jest depresja, tylko z tego swojego takiego złego nastawienia do życia. Bardzo mi się podobała ta książka, przyjemnie mi się ją czytało. To, co mnie rozczarowało zdecydowanie w tym roku, bo powróćmy trochę do rozczarowań, no to Były to zdecydowanie kurczaki pieczone. Opowiadania Franka Herberta, które czytałam. Nie do końca mogłam wejść w tą historię, nie do końca mogłam wejść w te wszystkie his- opowiadania. Jakby to było dla mnie zbyt szybkie, bo zanim wciągnęłam się już w fabułę i w to, co autor chciał przekazać, to już ta historia się kończyła, więc trochę ten format u tego autora mi nie pasuje. Z kolei Diuna to był mój faworyt zeszłego roku wręcz, więc no mam trochę tutaj porównanie. No i zdecydowanie mm, te gatunki fantastyczne, długie bardziej mi wchodzą niż krótkie. No i kolejne zachwycenie, zachwyt mój Kosiarze Neila Shustermana. Nie dziwię się, że była y, taka, y, nie był, że był taki boom na tego autora. Y, mamy tutaj ludzi, którzy pokonali śmierć, głód i wszystkie nieszczęścia, natomiast jakby istnieje taka organizacja jak Kosiarze, który ta, którzy tak czy siak muszą jakby zadbać o to, by nie było tego przeludnienia na ziemi. No i spotykamy dwoje nastolatków, którzy zaczynają przechodzić to szkolenie kosiarzy i okazuje się, że ta organizacja wcale nie jest taka super, jak się okazało wcześniej i jak się ludziom wydawało. Co kolejnego mnie zachwyciło, to zdecydowanie reportaż. Reportaż Kamila Iwanickiego, Śląsk, którego nie ma. Bardzo piękna książka, bardzo obrazowo pokazuje nam to, jak ten Śląsk kiedyś wyglądał, jak faktycznie można było się w nim zakochać i jak faktycznie to wszystko wyglądało. Ja aż żałuję po przeczytaniu tej książki, że nie mam okazji już poznać takiego Śląska, jakim był. Piękne pałace, piękne budynki, to wszystko było naprawdę cudowne, bo zachowały się niektóre fotografie, które Kar- Kamil Iwanicki nam pokazuje w tym reportażu. No było to coś pięknego i chętnie teraz przeniosłabym się w czasie, by zobaczyć pałace, które były w swoim jakby tym najwyższym pięknie, niezrujnowane, a tylko jeszcze bardziej podkreślone to piękno, więc yy, zdecydowanie chciałabym się tam przenieść. E, i na pewno więcej książek o tym Śląsku będę chciała przeczytać. Yy, no i przejdę teraz do tego rozczarowania od mm, Ludki Skrzydlewskiej.
Mm. Już sobie otworzę. Czyli tak, rozczarowanie to zdecydowanie All Over Me, czyli czwarty tom z jej słynnej serii Prawda o Yarrow. Bardzo mnie ta książka rozczarowała. Z jednej strony podobało mi się to, co tam przeczytałam, bo było to coś innego, natomiast z drugiej strony chyba to nie dla mnie, a więc zdecydowanie <laughs> to kontrowersję budzi ta książka i mm, no nie chciałabym więcej jej czytać i chyba nie powrócę do tych pierwszych tomów, bo ja zaczęłam od czwartego, może te poprzednie były lepsze, natomiast ten zdecydowanie mnie rozczarował. Coś, co zdecydowanie chyba nigdy mnie nie rozczaruje, to książki Kingi Jesman. Tutaj mamy Przekleństwo Amuletu. Książka mnie zachwyciła. Ja normalnie czytałam ją na stojąco, bo nie mogłam opanować emocji. Jest to książka trochę kryminalna, trochę detektywistyczna, trochę romansowa, bo mamy tutaj generalnie Zinab, która przyjeżdża do domu w Dubaju i odkrywa, że zaginęła jej współlokatorka. Nikt nic nie wie, nie ma z nią żadnego kontaktu, policja nie chce też jej pomóc, więc no ma ten problem. No i w końcu, kiedy ktoś już przychodzi z pomocą dla niej, no to okazuje się, że zaczęli być oni na celowniku tych ludzi, którzy jakby mieli coś do czynienia ze zniknięciem współlokatorki Zinab. No i akcja zaczyna się dziać jeszcze mocniej, jeszcze jakby bardziej wchodzimy w te sekrety. Bardzo mocna książka i zdecydowanie polecam Kingę Jesman, wszystkie jej książki i niedługo będę czytać jej najnowszą powieść, coś ze Stewardessa Dubaju. No, najnowsza generalnie powieść ze stewardessą. Cienie umysłu Artur Toyza, zdecydowanie mój, mój plusik tego roku. Książka fantastyczna, fantastycznie się też ją czyta. I jest to bardzo mroczna książka i czekam na kolejne książki autora. Muszę też przeczytać, nadrobić te, które już wyszły, a jeszcze wtedy nie znałam. No bardzo mroczna. Jeżeli lubicie klimaty Stranger Things, to bardzo mi się ta książka z tym właśnie kojarzy trochę. Coś, co mnie też zachwyciło, chociaż wielu rozczarowuje, bo sugerują się napisem na okładce, którym nie trzeba się sugerować, a jest to książka Kaktus o kobiecie, która jakby jest zgorzkniała trochę, trochę taka marząca o tym, by mieć wszystko pod, w planie, bez żadnych rewelacji. Książka bardzo smutna, a jednocześnie dająca nadzieję. Powiedziałabym, że to wręcz taka życiowa książka.
która daje nam jednak nadzieję, że pomimo tego, że dzieje się na przykład coś złego, to po chwili może wyjść z tego coś naprawdę wspaniałego. No i ostatnia jak na razie książka, którą niedawno skończyłam, Schronisko, które przestało istnieć, Sławek Gortych. Zakochałam się w tej serii, czytam teraz drugi tom. Chociaż czytam, to jest dużo powiedziane, bo na razie mam zastój czytelniczy, ale przez to, że byłam w tym roku w Karpaczu i widziałam te <laughs> miejsca, które opisywane są w tej książce, to jeszcze bardziej mam ochotę tam powrócić i, i, i poznać jeszcze bardziej historię tych miejsc. I dzięki temu autorowi mogę to zrobić i naprawdę jestem zachwycona i na pewno poznam całą serię, która jak dotąd wyszła. No i to też jest taki kryminał bardzo mroczny, z tajemnicą, która tak naprawdę zaczyna się już na wojnie. I dopiero my po jakimś, po jakichś latach trochę odnajdujemy tutaj, dlaczego obecnie dzieją się jeszcze takie rzeczy, które jakby swój początek mają właśnie w latach wojennych. E, no, także to były książki, które mnie zachwyciły i rozczarowały. Chyba więcej mnie zachwyciło niż rozczarowało yy, i zdecydowanie w tym roku wybieram te książki, które na pewno mogą mnie zachwycić. Jeszcze z takich zachwytów to mogę polecić Julię, Miasto Grzechu, która jakby mnie zachwyciła tym, że pomimo, że jest to erotyk, to nie jest to taki wulgarny erotyk i naprawdę może się spodobać nawet takim osobom, które po te erotyki nie sięgają. E, także co? Dzięki za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. E, no i co? Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!